Rock, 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 party on the track, boy.
Dupa pawiana czy twarz na chuj dziecko zaczepiasz? Mówisz, że tak trzeba. Poklaskuje ci Seba jak pawia wypięty dis. Idzie wpięty. Krystianek, Piotrek, Wiktorek, Saszka, Jareczek, Patryczek, Adrianek. Ekipa od opierdalania Ha, ha, ha.
Pały.
To jest
Pogrom.
RZK, ZK. Fikołki puszczacie do bitu. Bąki i pitolem o futrynę.
Elo rozmarynie.
Jestem raperem, nie Chryslerem i tak tańczę kakukaracza. Mam dużego susiaka i słychać gwizdy. RZK to Ha, ha, ha.
Pizdy.
To nie radio ZK, to nie też radio SK. Ja jestem raperem, a nie minister Ineska. Ha, ha, ha. To bo tak lubię i się w życiu nie pajfuję.